Jestem Mia.
W książce magia jest, która sprawia, że aż pod niebem teraz mogę lecieć. Nie spoglądam wstecz, kiedy tylko chcę pod niebo Centopii się wznieść. Czy to tylko sen, czy na jawie śnie? Może tu rzeczywistość ma inny kształt. Kiedy ściemnia się, wtedy czuję, że dziś bohaterką mogę być ja. Razem ze mną teraz leć. Tak, tak, tak. Z Juko, z Mo i ze mną leć. Razem ze mną leć. Wolna tak jak ptak. Razem ze mną leć. Pod niebo aż możesz też lecieć tak, więc ze mną leć i będziesz wolna tak jak ptak. Tam jest Mia, tutaj ja.
Mia i ja. Dziwactwa Phuddle'a.
No dobrze, kucharze, sprawdźcie, czy maszynki do makaronu są dobrze ustawione. Pokrętło ma być na jedynce.
Ue, nie za dobrze wygląda.
Co ty opowiadasz? Jest idealne. Z tego klucha wyjdzie makaron pierwsza klasa.
Umiem już robić makaron?
Jeszcze słabo ci idzie.
No, to będę próbować dalej. Nie poddam się.
Bardzo dobrze, Mia. Jest doskonały.
Dziękuję.
Bardzo dobrze, Mia. Jest doskonały. Weź, włóż ją do maszynki, jak nie będzie widzieć.
Żartujesz? Za nic tego nie zrobię.
Nie wiem, co to żarty. Nie znam tego słowa. Zrób to. Będzie super.
Jeju, świetnie ci to wychodzi.
To żadna filozofia. Ej!
Chcesz coś do wytarcia twarzy?
<laughs> Dzięki.
Ej! <laughs> Vincent!
Co się dzieje? Bawi się z nimi? Nie pozwoliłam jej na to. Przepraszam, jak mam się czegoś nauczyć w takich koszmarnych warunkach?
Vincent! Zawsze myślałam, że to Violetta wpakuje mnie w kłopoty, a nie wy.
Och, daj spokój. Sama zaczęłaś.
Violetta myślała, że będzie fajnie.
Jej się wydaje, że nawet wysypka jest fajna, jeśli mają ktoś inny, nie ona.
Być może. Ale miło jest być w paczce kogoś popularnego. Kiedy pokazuję się z Violettą, ludzie chcą ze mną rozmawiać.
Halo! Rozmawiają z tobą dwie osoby ze świeżym makaronem we włosach. I to bez żadnego obrażania cię czy dokuczania.
<laughs> Jesteście zupełnie inni niż myślałam.
Vincent, muszę wyjść na chwilę. Czy mógłbyś...
Jasne. Pomogę ci wyjść.
Zaraz wracamy, słowo. Możesz zamknąć?
Już zamykam.
Cześć, Mia. Podaj hasło.
Przy winorośli jaskinia jest. Najmniejszy z nich przejdzie ten test.
A! A!
Ja też się cieszę. Mam nadzieję, że nie mam na sobie mąki. Och, nieważne, to długa historia.
O, jesteś tu! Już jest!
Czekałeś na mnie?
Jako faun do niczego innego się nie nadaje. Czekam, aż pojawi się elf i zawiadamiam o tym inne elfy.
Sama mogę powiedzieć.
No to po prostu super. Do niczego nie jestem już potrzebny. Teraz nie będę miał kompletnie nic do roboty.
Nie to miałam na myśli.
Nareszcie! Jesteśmy gotowi na nowe wyzwanie!
Wyrocznia powiedziała, gdzie trzeba szukać?
Tak, powiedziała przy winorośli jaskinia jest. Najmniejszy z nich przejdzie ten test.
Jaskinia, winorośl.
Chyba chodzi o wyniosłe jaskinie. Tam jest mnóstwo winorośli.
Może tak, może nie. Sprawdźmy.
Wybieram się z wami.
Słuchaj, Phuddle, nie obraź się dobrze, ale nie możesz z nami iść, jasne?
Yuko ma rację, Phuddle. Wyniosłe jaskinie to nie miejsce dla fauna.
Bo jestem równie dzielny jak wy, elfy. Co takiego umiecie, czego ja nie potrafię?
Latać, ganiać mankulusy.
Strzelać. Pachnieć.
Ej, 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 ej! Może już wystarczy? Zaczekajcie, nie ruszajcie się beze mnie.
Czy wy nie jesteście dla niego zbyt surowi?
A co, mamy go oszukiwać?
Uwaga! Panie i panowie elfy! Ja, pan Phuddle, począwszy od tej chwili nie będę już faunem. Stanę się elfem jak wy. Będę ruszać się jak elf, walczyć z mankulusami jak elf, strzelać wodnym błyskiem jak elf. <laughs> I będę latać tak jak elf. Podziwiajcie! O.
Phuddle, jesteś cały?
Nad tym muszę jeszcze trochę popracować. Ale mogę być elfem, prawda, Mia?
No, chyba tak.
O, proszę, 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 proszę. Mogę, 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 o, mogę!
Dobra, zgoda. Możesz iść. Tylko przestań wlepiać we mnie te wielkie oczy.
Hurra! Jestem elfem!
Tego nie powiedziałem.
Nie musiałeś. Jestem elfem, jestem elfem! <laughs>
Ty się będziesz nim zajmować.
Biorę pełną odpowiedzialność.
O, pył z rogu jednorożca! Obowiązkiem każdego elfa jest go rozsiewać i utrzymywać Centopię w rozkwicie.
Nie powiesz mu, że to jest swędzogrzyb?
Wpadnie na to.
Jestem elfem! Jestem elfem!
Spadam, spadam! Ja już nie! Ja latam, ja latam!
Mia, mogłabyś z nim coś zrobić? Spowalnia nas!
Właśnie, i zaraz ściągnie na nas uwagę Gargony.
Tak, wiem, wiem, macie rację. Pogadam z nim. Słuchaj, Phuddle, daj odpocząć skrzydłom i poleć ze mną na Onchao.
Wojownicy nie jeżdżą na jednorożcach.
Ale tylko dlatego, że nie mogą, prawda, Mo?
O tak! Każdy elf marzy o przejażdżce na jednorożcu. To dałoby niepowtarzalną szansę, żeby poczuć więź pomiędzy elfem a jednorożcem.
Czuję ją. Czuję więź między nami.
<laughs> Ruszajmy.
Juhu! Wyniosłe jaskinie! Przybywamy! <laughs>
A nie mówiłam? Zobaczcie, ile tu jest winorośli.
Onchao, pójdziesz poszukać fragmentu Tromptusa?
Znalazłem! Znalazłem część Tromptusa! Znalazłem część Tromptusa! To pomyłka, to tylko kamień. Każdy elf mógłby się pomylić. To bardzo tromptusowy kamień.
Tak, wiem. Jestem za niego odpowiedzialna. Phuddle, skoro masz już skrzydła, najwyższy czas na pierwszą lekcję latania.
Elfy muszą się uczyć?
Jasne, że tak. Mnie latania uczyła Yuko. Teraz ja będę uczyć ciebie. Zaczniemy od podstaw.
Jak trochę poćwiczysz, kiedyś będziesz tak dobry jak Mia. <laughs>
<laughs>
Phuddle, chodźmy gdzieś na ubocze, dobrze? Pierwszą rzeczą, którą trzeba opanować, jest szybowanie. Popatrz. Teraz ty spróbuj. Nie machaj skrzydłami. Szybuj!
O, udało się! To znaczy, <clears throat> to za łatwe dla elfickiego wojownika. Jestem jak książę Mo z lepszą fryzurą. <laughs>
<laughs> Jak poczujesz się pewniej, spróbuj obrotów. Ja nie jestem w tym dobra.
A ja tak. Prawdopodobnie.
Phuddle!
O, rety! Znalazł go! Fragment Trumptusa! Patrz, dokąd lecisz!
Ale to nie moja wina. Tak jakoś targnęło mną w górę i w dół, tam wysoko.
No to pięknie!
Widzisz, co narobiłeś, niewydarzony lotniku? Część Trumptusa wpadła do jaskini. Co z ciebie za elf?
Mały jednorożec ze złotym rogiem.
Strasznie głęboko. Nie ma najmniejszych szans.
Onchao!
Szybko! Musimy mu pomóc!
Chyba nie zdążycie! Teraz już nikt nie zdoła mu pomóc! Ha, ha!
Phuddle, szybciej!
Nie mogę zdjąć węża!
Ciągnij mocniej!
Dzięki, Phuddle.
<laughs> Nie do wiary, że mi się udało! <laughs>
Lecimy!
Zejdź mi z drogi! Nie pozwólcie im uciec!
Zostaw go! Słyszysz? Puść!
Wścibskie elfy!
Ha! Lewy hak, prawy hak! Pokażę, kto tu rządzi! Przekona się, co są warte elfy!
Phuddle?
Oberwiesz moim elfickim wodnym błyskiem! Ha! Ha? Ej. Mo pewnie też ciągle się to zdarza.
Ach, puszczaj go, słyszysz?
Mo!
Ten jednorożec jest mój!
Uwolnię go! Tu nie trzeba siły, tylko sprytu!
Ja bym na to nie wpadł! Uważaj!
To nie koniec! Jeszcze dorwę tego jednorożca! Ha!
Hurra! Udało się! <laughs>
Jesteś już bezpieczny. O nie! Spójrzcie! Węże gargony!
To nam nie ułatwi sprawy.
Jest tylko kilka, wejdę tam.
Nie! To moja wina. Ja wejdę. Powoli opuśćcie mnie do jaskini.
To żaden problem. Sam się tym zajmę, moi drodzy. Albo pomóżcie mi, tak też może być.
Ach, nie mieszczę się! Szczelina jest za mała.
Żaden elf się nie przeciśnie.
Ale faun owszem, bo faun nie ma skrzydeł. I faun jest na tyle sprytny, żeby zabrać fragment Tromptusa tak, żeby nie zauważyły tego węże.
No oczywiście. Znacie jakiegoś fauna?
Phuddle!
Phuddle!
Ale ja nie chcę być faunem. Wolę być elfem.
Sztuczne skrzydła i peruka nie zrobią z ciebie elfa. Jesteś faunem i zachowuj się jak faun.
Prawie całe życie tak się zachowywałem i kiepsko mi to wychodziło. Poza tym pomyślałem, że jak będę elfem, to może bardziej mnie polubicie.
Phuddle, lubimy cię takiego, jakim jesteś. Znaczy, jakim byłeś. Wiesz, o co mi chodzi.
To prawda, Phuddle.
Tak, po prostu bądź sobą.
Poza tym, chyba o to chodziło wyroczni. Najmniejszy z nich przejdzie ten test. To ty, Phuddle! Ty jesteś najmniejszy.
Naprawdę? Myślicie, że sobie poradzę?
Jasne! Kto zrobił Tromptusa?
No w sumie ja.
A kto skonstruował działającą windę?
Też ja! O, zrobiłem też 5 źle działających, nawet katastrofalnie, ale jedna działa. Może macie rację, może jako faun jestem lepszy.
W każdym razie nie gorszy.
Trudno zaprzeczyć. <laughs>
Phuddle!
No, raz kozie śmierć! O!
Myślisz, że da radę?
Tak?
Na, na, na. Na, na. O, e, e, e. E?
Odwagi, Phuddle, dasz sobie radę. Hurra! O-o.
Strasznie jest głośny jak na fauna.
Wyciągnijcie mnie! Wyciągnijcie mnie! Tada!
Wiedziałam, że sobie poradzisz.
Mogę przynajmniej włożyć elfią perukę?
Phuddle?
Niniejszym nagradzam cię, faunie Phuddle, najwyższym wyróżnieniem za odwagę i męstwo, dzięki którym odzyskałeś fragment Tromptusa. Gratuluję.
Wielkie brawa, Phuddle.
Centopia jest ci wdzięczna.
I pomyśl, dokonałeś tego jako faun, a nie elf.
Dasz nam tę część Tromptusa?
Tak, mam ją tutaj. Jestem pewien, że miałem ją jeszcze przed chwilą. O-o.
Phuddle, chyba jej nie zgubiłeś.
A skąd? Mamy 7, jeszcze 13.
Wyrocznia da nam kolejne wskazówki. Jeśli tu zostanę, nie poznam ich.
Będę na ciebie czekał. Ktoś musi powiedzieć elfom, że wróciłaś.
Myślałam, że nie masz zamiaru tego robić.
<laughs> Tak naprawdę nawet to lubię. Można sobie uciąć drzemkę.
Drzemałeś na służbie, Phuddle?
Słucham? Nie, jasne, że nie. Kto tak mówi? To byłoby bardzo nieodpowiedzialne. <laughs>
<laughs> Niedługo znowu się zobaczymy, Phuddle. Na razie, paon ciao.
Pa, pa, Mia!
Cześć, Mia!
Do zobaczenia! Dostałem nagrodę! Dostałem nagrodę! <laughs>
Cześć, mam ci z tym pomóc?
Nie trzeba, poradzę sobie. Coś ci jest?
Nie, skąd? Co ty?
Gdzie jest Mia?
Jaka Mia?
Och, przestań, Mia.
Ta Mia?
Cześć.
Paula, skończyłaś już sprzątać?
Tak, tak, już do ciebie idę.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Teletun Plus Studio Sonika. Reżyseria Leszek Zduń. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Natalia Jankiewicz, Dominika Sel, Artur Pontek, Elżbieta Kijowska, Anna Gajewska, Milena Suszyńska, Cezary Kwieciński, Karol Osentowski oraz Zbigniew Konopka, Magdalena Warzecha, Julia Hatys, Joanna Kwiatkowska-Zduń, Jerzy Dominik, Janusz Wituch i inni.